Adam Małysz odrabia straty w Pucharze Świata w skokach narciarskich. Dziś Polak stanął na najniższym stopniu podium konkursu w Titisee-Neustadt i awansował z szóstej na czwartą pozycję w łącznej klasyfikacji. Zawody w Niemczech wygrał Austriak Martin Hoellwarth.
Dzisiejsze popołudnie w Titisee-Neustadt należało do Martina Hoellwartha. Austriak, który wygrał wcześniej pierwsze zawody Pucharu Świata w Trondheim, już po raz drugi w tym sezonie stanął na najwyższym stopniu podium. Po pierwszej serii Małysz był trzeci, 134,5 metra prowadził Sigurd Pettersen 136,5 metra przed Martinem Hoellwarthem 135,5. W drugiej podwyższono belkę z 19 na 20, ale odległość poprawił jedynie Martin Hoellwarth, który wylądował na 137 metrze. Sigurd Pettersen uzyskał 135 metrów, a Adam Małysz 132. Adam, czy jesteś zadowolony z dzisiejszego konkursu?
Jestem bardzo zadowolony, skakałem znów dosyć równo. Troszkę drugi skok, za wcześnie się odbiłem, taki był plan, żeby odbić się troszkę wcześniej niż w tamtych skokach wcześniejszych. No i zrobiłem, wykonałem swoje, tylko że troszkę za bardzo i temu musiałem walczyć o długość w drugim skoku.
Drugi skok Adam troszeczkę zepsuł, nieco za wcześnie z progu wyszedł i właściwie potem wywalczył już tą odległość. On powinien swobodnie, a właściwie tak skacze teraz, że mógł skoczyć zdecydowanie dalej.
Dodam, że pozostali Polacy zakończyli zawody w Titisee-Neustadt bez punktów. Tomasz Pochwała był 32, Marcin Bachleda 46. Zapraszam na jutrzejszą transmisję z Titisee-Neustadt, początek o 13:45 w Jedynce. Z serca Schwarzwaldu dla sportu Bartosz Heller.
Liderem Pucharu Świata pozostał Sigurd Pettersen. Adam Małysz jest czwarty ze stratą 75 punktów do Norwega. Kolejny z Polaków, Marcin Bachleda, jest 30.